Księżu Prałacie. Dziękuję księdzu Andrzejowi, kustoszowi Sanktuarium Królowej Rodzin w Chorzelowie, za to, że zawsze byłeś i jesteś w takich ważnych chwilach naszego życia parafialnego.
To, że powstała ta nowa parafia, to, że stanął tutaj ten kościół, ta świątynia, że między wami zamieszkał Jezus Chrystus, to wielki znak Bożej Opatrzności. Przyznam się, że to było jedno z moich takich kapłańskich pragnień.
Wszedłem do parafii Świętego Mateusza przerażony ogromem tego wszystkiego, co przede mną. Ale zaufałem Bożej Opatrzności, zaufałem księdzu prałatowi, który mnie przyjął jak ojciec i wprowadził pomału w te arkany. Najpierw w te sprawy formalne zakupu ziemi, później powstania parafii, odłączenia się. I bardzo dziękuję za to, że razem żeśmy to przeszli. Było lżej. I dziękuję za wszelkie gesty dobroci z Twojej strony, za Twoje modlitwy, za to, że się tak bardzo interesujesz zawsze, co się tu u nas dzieje, cieszysz się tym naszymi osiągnięciami.